Cześć Wam wszystkim, witam Was w nowym filmiku. W dzisiejszym filmie, pewnie jak już wiecie, będą ulubience października. I mam dla Was parę przygotowanych rzeczy, które mnie się bardzo podobały. I chciałabym spróbować tym razem zrobić krótszy film niż przede wszystkim, bo zawsze mi to dość długo e, zajmuje. Więc przejdźmy e, do pierwszego ulubieńca i jest to e, książka e, Laat Leven, albo Leven en Laten Leven Hendrika Groen. I coś mi to mówi, że raczej nie ma polskiego przetłumaczenia tej książki, ale jeśli jest, to ją oczywiście tutaj zaraz napiszę. Um, jednak dla tych, którzy lubią czytać po holendersku, umią, to jest to mm, bardzo możliwe, że spodobała mi się ta książka właśnie przez to, że bardzo dawno nie, na, nie nagrywałam, boże nie nagrywałam, nie czytałam żadnych książek. Um, wcześniej, czy, wcześniej słuchałam e-booka, kurczę, nie pamiętam jak się nazywała, ale coś o drzewach też sobie napiszę. I jakoś nie wiem, ale długo mi to zeszło, jakby... Nie wiem, jakoś długo mi to zeszło. Jednak jak mam książkę jakąś, coś, co mogę dotknąć, wiecie, i przed snem sobie po prostu biorę tą książkę i no i czytam sobie tam parę rozdziałów, no to jakoś tam, wiecie. Fajne w tej książce jest to, że ym, ma mega, mega krótkie rozdziały, więc zobaczcie, to jest jeden rozdział, lecimy dalej. Y no wiecie, o co mi chodzi, że tutaj jest następny rozdział, że prawie co? Kartka. Tutaj są przemyślenia i znowu nowy rozdział. Wiecie, o co chodzi? Co kartka jest po prostu nowy rozdział i on taką książkę się naprawdę bardzo szybko czyta. Jest to książka o Arturze, który, który jest takim już dość starszą osobą, taką, nie pamiętam ile on miał tam z, na pewno pięćdziesiąt plus lat i ma jakąś tam żonę, no i pracę taką, gdzie sprzedaje rolki do papieru toaletowego i jakieś tam inne um, rzeczy, nie, mniej więcej coś takiego. No i jego życie było bardzo nudne um, i on stwierdził, że wiecie co, um, po zwolnieniu go z pracy stwierdził, że zmieni swoje życie i powiem Wam, że w taki sposób chciał zmienić to swoje życie, że ja nawet bym na to nie wpadła, jakbym chciała zmienić swoje życie, to bym nie zrobiła tego w ten sposób. Więc y, dla mnie ciekawa książka. Jeszcze jej nie skończyłam, ale już jestem na takim etapie, gdzie mogę stwierdzić, że naprawdę ta książka mi się podoba. Ym, więc ją polecam. Jeśli jesteśmy w, y, ksi- przy książkach jeszcze, to y, ojciec mojej znajomej otworzył taką jakby księgarnię, taką jakby bibliotekę, tylko że są te wszystkie książki za darmo. Y, I Można brać siedem chyba na dzień. siedem książek można wziąć na dzień i są po prostu proszone o donacje, więc jeśli nie macie nic przy sobie, no to okej, to możecie wziąć te książki, a jeśli macie, no to, no to można właśnie tam, wiecie, donacje wrzucić do takiego pudełeczka. Fajne jest to, bo dużo książek jest, nie wiem, przy jakichś starociach, albo wyrzucone, albo no wiecie, tak kupione, nie czyta się ich, no to ktoś się wyrzuca i już nie mają drugiego życia, a właśnie w tym, w tym sklepie, w tej księgarni jakby są dwa, dwa piętra, gdzie można sobie po prostu poszukać, czy lubi się romanse, czy lubimy science fiction. Ja ostatnim razem wziąłem cztery, pięć, sześć książek, dobrze mówię? Sześć książek albo pięć książek sobie znalazłam i, no i bardzo się cieszę i powiem Wam, że jest to też bliż, blisko mojej pracy, więc to w ogóle e, sztos. Więc przejdźmy do następnego i nas, co mam tutaj? Jesień. Jesień jest również moim ulubieńcem tego miesiąca, bo mm, nie wiem, słońce, te złote liście, jak się otwiera, nie wiem, social media, no to widać, że, że znajomi już przygotowują się powoli do Halloween, co też jest jeden z moich ulubieńców tego miesiąca zawsze. <laughs> I jakieś nowe ozdoby, wiecie, że ktoś się pokazuje, że z pod kocykiem, z ciepłym kubkiem czegoś. Ja mam tutaj akurat zupę pomidorową, ale wiecie, <laughs> niektórzy lubią kakao albo cokolwiek. I wiecie, tak wszystko cozy w ogóle i miło się na to patrzy, ale też spacery są przepiękne, jak się idzie gdzieś do jakiegoś parku i słońce świeci i chodzi i jest takie troszeczkę, wiecie, nie jest za gorąco, tylko taki, taka lekka, zimna tempera-, temperatura, super, ja uwielbiam. Więc to. No i tak jak mówiłam, Halloween jest jednym z moich ulubieńców, to jest chyba jeden z moich faworytów, jeśli chodzi o jakiekolwiek jakieś tam um, eventy roku, czy święta, jak to się tam mówi. Ja uwielbiam. E, następne mam tutaj echo i chodzi mi tutaj o echo takie, um, jak się idzie, wiecie, y, y, zobaczyć dzidziusia tam w brzuchu. Ja byłam pierwszy raz na takim echu, mogłam y, iść ze znajomą i było dla mnie to magiczne, po prostu jeszcze bardziej dotarło do mnie, że w tym brzuszku rzeczywiście jest człowiek i to było po pro-, no, dla mnie to była magia, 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 magia. No i tak mówię, ja nigdy nie byłam na echu, więc nigdy czegoś takiego nie przeżyłam na, na, no nie na własnej skórze, ale wiecie, nie widziałam tak live, a pewnie które mogą to, to oglądać osoby, które już mają echo i mają takie okej, okej, ale dla mnie to naprawdę było przeżycie.
Następne, tak, tak, byłam u znajomej i poczęstowała mnie ciastem. Było to ciasto tak pyszne, że powiedziałam, kurczę, podziel się przepisem, bo ja muszę to ciasto mieć, muszę spróbować to ciasto. Mm, a ja naprawdę jestem tragiczna, jeśli chodzi o robienie ciast, więc ym, mimo to, że mi to ciasto bardzo smakowało, to wiedziałam gdzieś tam, wiecie, w ko- gdzieś na końcu e, głowy, że możliwe, że mi to ciasto po prostu nie wyjdzie. Ale i tak chciałam to, to spróbować, chciałam, e, no tak jak mówię, było takie dobre. I ona mi dała przepis i okazało się, że to było takie ciasto, którego się naprawdę nie, nie da źle zrobić. Jest bardzo łatwe, w godzinę macie ciasto i naprawdę pyszne. Jest to taka kruszonka z, z jabłkami w środku. E, bardzo słodkie ciasto. I, i tak, i to był mój ulubieniec właśnie. Jeśli ktoś by chciał przepis, to piszcie, to napiszę. Sok. Zaraz nawet przed chwilą go kupiłam, więc pokażę Wam. Chodzi o ten sok. Chodzi o ten sok i można go kupić, kurczę, chyba w każdym sklepie tak naprawdę. W Albert Heijnie, w Hoogvliecie, w Jumbo mi się wydaje, można kupić ten sok. I dlaczego on mi tak smakował? Akurat nie ten zielony, tylko ta niebieska wersja bardzo mi smakowała. Tego jeszcze nie próbowałam, ale właśnie y, z tej jakby linii soków, <laughs> jak mogę to tak nazwać, y, to mi one bardzo, bardzo, bardzo smakowały. Nie pamiętam tylko, jaki to był smak. Czekajcie, zaraz wam zobaczę. E, jak to się tam nazywa? I znalazłam. I nazywa się to Blue Spark. I co oni tutaj mają w środku? E, ogółem jest to fajny, fajny sok, bo jest witamina B jeden, B dwa, B, B trzy, B sześć i E. A, i jeszcze witamina C. Ja mam tu napisane, czekajcie, jest to napisane, jest tak, jabłko, guawa, yy, nie cytryna, tylko limonka, yy, wa-, yy, woda kokosowa i, spur, i spirulina. I naprawdę uwielbiam. Bardzo, bardzo, bardzo. No i ja przypadkiem zamówiłam właśnie tą zieloną wersję i e, oczywiście ją będę próbować i jestem pewna, że również ona mi będzie smakowała. Mm, no i przeważnie kupuję takie, wiecie, większe butelki, bo no to takie małe i w ogóle szkoda, że nie jest to na przykład w szkle, czy tylko w plastiku. To jest jedno takie Takie a, ale, ale ogółem to bardzo dobre. Więc to jest e, jeden z ulubieńców. I co mam tutaj jeszcze? Tak, zapisałam się na, zapisałam się do szkoły kosmetycznej um, i też bardzo się tym jaram, więc jest to naprawdę moim ulubieńcem też tego, więc no, wiecie, cieszę się, więc dlatego też jest moim ulubieńcem tego miesiąca. Przedostatnie, czyli um, um, dwa albo trzy lata temu w, wyszedł chyba e, film Piły, nie pamiętam który, który już to jest e, odcinek, nie odcinek, tylko która część i chciałam ją obejrzeć, ale już nie sama, wiecie, a zawsze oglądałam ją z rodziną, więc to było, um, nie wiem, zawsze takie, nie wiem, takie ciepłe coś, wiecie, nie chciałam oglądać tego sama, bo wolałam właśnie z kimś. I e, dlatego poprosiłam mojego chłopaka, żeby ze mną e, on to obejrzał i chciał, ale nigdy nie oglądał żadnej części, dlatego wszystkie teraz nadrabiamy. I powiem Wam, że nadrabianie tych wszystkich części jest tak super, bo ja już dawno zapomniałam, co tam się działo i oglądając te wszystkie e, części e, filmów, e, wracają takie fajne wspomnienia i e, nie wiem, taki pewien, e, pewien vibe, który tam, wiecie, czyha w tych filmach, to jest, e, e, kurczę, bardzo fajne, więc e, wiecie, często mówię, że nie lubię oglądać czegoś drugi raz albo czytać czegoś drugi raz, ale no tak jak teraz na przykład e, opłacało się i, i powiem Wam, że cieszę się, że e, oglądam to drugi raz. No i ostatnie, ostatnie co, e, co ja mam tutaj, to już Wam pokazuję. Jest to apka na telefonie i nazywa się ona Too Good To Go. Jest apka i to jest super, jeśli nie lubicie czegoś takiego jak wyrzucanie jedzenia. Ja mam tutaj Leiden, ale poczekajcie, tutaj na karcie widziałam, że w Polsce też są dużo. Parararam. No i tak. Um, są to albo sklepy, albo, albo hotele, albo kawiarenki, gdzie sprzedają jedzenie lub coś tam do picia, um, albo y, są śniadania, wiecie, bufety. Kończy się bufet i wszystko, co jeszcze zostało, a jest tego przeważnie bardzo, bardzo, bardzo dużo, zostaje wyrzucone do śmieci. Zobaczmy. Warszawa. Warszawa ma dość dużo i to jest fajne. No i no nie wiem, naciśnijmy na, na tutaj. Jadłodalnia filozoficzna. I akurat dzisiaj tam nic nie ma, no ale zobaczcie, za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć można kupić sobie takie jakby ym, Koszyczek i co tutaj mają? Jadłodalnia, pizza. No właśnie, tak jak mówią, uratujesz takie produkty jak domowe pierogi na przykład. Chcecie pierogi ym, lub jakieś inne rzeczy. Wiecie, też jest tak, że, że nie wybieracie tego, co jest, tylko oni po prostu dają Wam rzeczy, które tam zostają. No ale pierogi za dziesięć, dziesięć złotych. Uważam, że to jest naprawdę bardzo fajne. Ponad pięćdziesiąt ton jedzenia jest wyrzucone na świecie co sekundę. Pomóż ograniczyć marnowanie i utraty pyszy, yy, pyszny posiłek. No i zabierz własną torbę, by jeszcze bardziej zadbać o planetę. Ja naprawdę uważam, że to jest super epka, więc bardzo, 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 bardzo ją Wam polecam. No i tutaj ja na przykład mam w Leiden i y, mam tutaj takie rzeczy jak na przykład piekarnie, więc tutaj mam różne piekarnie, y, co mogę jutro, y, po co mogę jutro przyjść, co mogę wieczorem, wiecie, jakieś tam, co jest tutaj w pobliżu, przeróżne jakieś inne tutaj sklepy, na przykład supermarkety, no widzicie Jumbo, Spar mam, znowu Spar, Hema nawet. No i tutaj mam jakieś tam swoje faworytki, więc powiem Wam, że yy, obczajcie sobie tą apkę, naprawdę, bo to jest spoko i tak jak widzicie, to nie jest tylko w Polsce, ale również właśnie w, w, na całym świecie mi się wydaje, albo w Europie przynajmniej. Zobaczcie, tutaj mamy we Francji, w Szwajcarii, Włochy, no kurczę, wszędzie, więc kurczę, nawet jak jedziecie na wakacje, to może być nawet fajny patent, nie chcecie za dużo wydawać, a jesteście gdzieś, nie wiem, siedzicie na Airbnb i chcecie, wiecie, coś, nie wiem, zamiast coś kupywać, to po prostu wziąć taki pakiet, jakiś koszyczek z, z produktami. Ja uważam, że naprawdę mega fajny pomysł. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za e, oglądanie. Jeśli tutaj dotarliście, to dajcie znać. Em, I kto wie, może, może spróbuję zrobić em, vlogmasy. Mm. Nigdy tego nie robiłam, więc nie wiem i nie wiem, czy nie będę za nudna na takie rzeczy, ale chciałabym kiedyś spróbować i kto wie. Dobrze, dziękuję Wam bardzo. Jeśli Wam się podobało, to wciśnijcie subskrypcję. E, udało mi się powiedzieć tym razem subskrypcję, z czego jestem dumna. <laughs> e, buziaczki i pa do następnego. Buźki, pa!